Śliwa Mateusz, Budos, Fizjo Factory.
Tak, bo już y, nie, nie raz tutaj przyjeżdżaliście w tylko inne nazwy drużyn, także mogło się pomylić. E, dzisiaj jesteście jako fi- Fizjo Factory Chorzów. E, chyba mieliście troszeczkę y, wyższe, że tak powiem, y, ambicje.
No tak, wiadomo, za każdym razem przyjeżdżamy mierząc o najwyższe cele. Bardzo się cieszymy, że możemy po raz kolejny startować w tym prestiżowym turnieju Heiro Cup. No i mamy nadzieję, że w następnym roku się poprawimy. Jedna ósma to nie jest szczyt ambicji w naszym wykonaniu.
Tak właśnie dzisiaj przegrywacie trzy do dwa, do dwóch, ale do samego końca walczyliście o przynajmniej remis i doprowadzenie do rzutów karnych.
No zgadza się, no nie, nie rzuciliśmy rękawic po pierwszej połowie, gdzie przegrywaliśmy trzy zero po łatwo straconych bramkach. Przeciwnik to bezwzględnie wykorzystał. No, udało się tylko odrobić dwie, no nie, nie wystarczyło czasu, żeby, żeby doprowadzić do remisu i ewentualnie rzutów karnych.
Widzimy się za rok.
Dziękuję za zaproszenie, do zobaczenia.